Przedsiębiorcy ubiegają się o finansowanie swoich prac badawczo-rozwojowych ze środków publicznych, nie przeprowadziwszy uprzednio krytycznej analizy problemu. Konieczna jest weryfikacja tego, jakie badania mają zostać przeprowadzone, jaki zespół powinien realizować, jakie zaplecze technologiczne jest niezbędne do przeprowadzenia prac. Nasze usługi pozwolą przedsiębiorcom zainteresowanym przemysłem 4.0 na kontakt ze specjalistami z dziedzin najlepiej odpowiadających na ich potrzeby. Skontaktujemy ich z robotykami, elektronikami, informatykami czy automatykami, tak aby rozwiązać te zagadnienia, które ich najbardziej dotyczą. Oferujemy dwie usługi. Pierwszą z nich jest ocena potencjału badawczo-rozwojowego przedsiębiorstwa. Dzięki niej będziemy w stanie określić, jakiego rodzaju innowacje w przedsiębiorstwie są możliwe do wprowadzenia, a także jakie rozwiązania i jak należy je przygotować, żeby można wprowadzić je z sukcesem. Drugą usługą jest przeprowadzenie badań wstępnych, które dla wyodrębnionego obszaru badań i rozwoju pozwoli na weryfikację, czy te prace są możliwe do realizacji, opłacalne i też czy prowadzą do właściwych korzyści. Nasze usługi adresujemy do mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, w szczególności z branż produkcyjnych lub też zajmujących się nowoczesnymi technologiami. Dzięki naszemu wsparciu będzie możliwe określenie zakresu wymaganych prac, potrzebnych kompetencji do ich realizacji, możliwości technologicznych, tak żeby firma była w stanie przygotować rozwiązanie innowacyjne na miarę swoich możliwości i na miarę swoich potrzeb, jednocześnie zmierzając do sukcesu w prowadzeniu działalności innowacyjnej. Współpraca z nami prowadzi do realnego rozwiązania gospodarki opartej na wiedzy.